Obecności w Unii Europejskiej mamy możliwość korzystania z szerokiego wachlarzu narzędzi polityki handlowej, które są nadzorowane i wykorzystane przez nasze ministerstwo, jak i również które służą dla polskich przedsiębiorców w zakresie wzmacniania ich obecności na rynkach zagranicznych. Przykładowo polskie przedsiębiorstwa mają możliwość korzystania z ponad 40 preferencyjnych umów handlowych między Unią Europejską a krajami trzecimi, gdzie chociażby w 2021 roku polscy przedsiębiorcy zaoszczędzili 1,5 miliarda euro z tytułu wykorzystania preferencji celnych dzięki tym umowom. Co więcej, dzięki współpracy z Komisją Europejską, jak i również naszego ministerstwa z biznesem, z sukcesem rozwiązujemy liczne ograniczenia czy też bariery w dostępie do rynków zagranicznych. Podejmujemy działania w zakresie ochrony rynku polskiego dotyczące eliminowania nieuczciwych praktyk w imporcie. Tutaj mamy dobry przykład działań na poziomie unijnym, gdzie Unia wprowadziła cła antydumpingowe na import z Chin rowerów. Obecnie Polska jest jednym z głównych producentów i eksporterów rowerów w Unii Europejskiej. W przypadku, gdyby Polski nie było w Unii Europejskiej, a chcielibyśmy na przykład sprzedawać rowery do Niemiec, wówczas polscy przedsiębiorcy musieliby przejść dodatkowe procedury, chociażby certyfikacyjne czy też regulacyjne, procedury oceny zgodności, wymogi materiałowe dla producentów roweru, a dzięki temu, że mamy jednolity rynek, te wszystkie wymogi zostały scalone jako jedność i te wymogi zostały uznane, powszechnie akceptowane na poziomie unijnym.